Dobra. <clears throat> Cześć. To, że tutaj przed wami teraz stoję, nie powinno być dla mnie niczym stresującym, ponieważ zajmuję się filmami, nagrywam, montuję, jestem youtuberem, często też stoję przed kamerą, a jednak ten projekt, o którym zaraz się dowiecie, powoduje, że stresuję się wypuszczając ten odcinek dla Was, dla społeczności Runmageddonu. Jeżeli to teraz oglądacie, to ja już nie mam wyjścia, już się tego podjąłem i muszę zrealizować zadanie, co będzie dla mnie stanowiło dosyć duże wyzwanie na ten rok, ale wyznaję taką zasadę, że w życiu należy sobie stawiać cele i jednak trochę wychodzić z własnej strefy komfortu. I ten tytuł, który macie na górze, e, tak to jest prawda, ale postanowiłem, że opowiem Wam o tym całym projekcie w pewnym miejscu, do którego właśnie czuję, od którego się wszystko zaczęło, a więc lecimy. Tutaj, gdzie teraz stoimy, rok temu było biuro zawodów. Ja pamiętam to, ponieważ nagrywałem Marka o szóstej rano. <laughs> Teraz w ogóle, jak możecie zobaczyć, to tutaj jest pole.
Tu nie ma nic. Tu, to jest ogólnie miejsce, w którym bardzo często znajdowało się i miasteczko festiwalowe.
I takie przeszkody właśnie.
No i wiadomo, że zawsze przed miasteczkiem są ostatnie przeszkody.
Sporo przeszkód.
Dlaczego? Dlatego, żeby sobie widzowie mogli pooglądać. Z widzami najczęściej są ludzie, którzy przyjechali z zawodnikami, żeby sobie pooglądać, co tu się dzieje. Zresztą zachęcamy. To jest bardzo...
I właśnie tutaj po raz pierwszy zetknąłem się z czymś takim właśnie jak biegi z przeszkodami. Właśnie tutaj w Myślenicach. I kiedy szedłem pod tą górę, kiedy odczuwałem zmęczenie, złość, niechęć, co jakiś czas pojawiały mi się te obrazy z poprzedniej imprezy, którą nagrywałem dla Marka. Widziałem twarze ludzi, którzy pokonują swoje cele i nigdy bym się nie spodziewał wtedy, kiedy stałem przed kamerą i chwytałem jego tam momenty, że kiedykolwiek to ja stanę przed takim wyzwaniem.
Tak, proszę Państwa, wygląda człowiek, który się nie rusza.
Znajdujemy się tutaj na górze Chełm, nie bez powodu. Ja z tą górą nie mam wiele wspólnego, ale Marek powie wam, dlaczego akurat tutaj jesteśmy.
Przyprowadziłem tutaj Łukasza, dlatego że Góra Chełm przez wiele lat była bardzo mocno związana z Runmageddonem. I chciałem mu też pokazać, że wejście na nią jest dobrym treningiem, to po pierwsze.
Mhm. No, no zdecydowanie tak.
<laughs> A po drugie, fajnie jest zwiedzić miejsca, w których no, ludzie biegali po prostu. Sam miałem okazję też tutaj e, Pobiec. To był mój pierwszy Runmageddon, w którym brałem udział, pierwszy rekrut. I tutaj nawet na samej górze była przeszkoda wtedy. Um, pamiętam. Dlatego chciałem, żeby też Łukasz zobaczył, jak to wygląda, bo na Runmageddonie nie wiadomo, jaka trasa się trafi.
Tak, jeżeli już o Runmageddonie mówimy, to powiem wam teraz o tym całym projekcie. Znajdujemy się tutaj nie bez powodu właśnie w Myślenicach, ponieważ po raz pierwszy ja zetknąłem się z imprezą O C R właśnie tutaj i chciałem właśnie w tym miejscu rozpocząć cykl filmów Od zera do weterana, w którym to ja z osoby, która miała mało styczności z ruchu, w ciągu roku zaliczę trzy biegi. Pierwszy to będzie rekrut, potem classic, a następnie hardcore. Zobaczycie moje przygotowania do tych wszystkich biegów. Chciałbym, żeby to miało normalną formę. Chciałbym, żeby to było jak najmniej udawane, żeby to miało taki charakter dokumentalny, żeby być może zachęcić osoby, które są podobnej postury do mnie, otyłe, że można zrobić coś ze sobą i po prostu zacząć działać. To jest taki projekt, który będzie trwał przez kilkanaście miesięcy, przez kilka, no przesadziłem, kilka miesięcy.
No kilka, no przesadziłeś, przesadziłeś.
Nie powiem, że się obawiam tego wszystkiego. Już teraz wam pewnie migają różne takie treningi w tle i zobaczycie, jak to wygląda. Pierwsze odcinki będą już niebawem, także zobaczycie wszystko, jak to wygląda od naszej strony. Marek jest osobą, która będzie mi w tym wszystkim pomagać. Dużo będę robił ja sam, ale potrzebowałem takiej osoby, która będzie to wszystko śledzić. Także myślę, że...
Um, ja przygotowywałem się do pierwszych Runmageddonów całkowicie sam i wiem, jak to jest trudne. Wiem, o ile łatwiej jest, jeżeli ktoś da ci jakieś wskazówki, bo największe doświadczenie zdobywa się albo przez kogoś, kto biegał, albo biegnąc sam bieg.
Mhm.
Dlatego najwięcej wyjdzie, kiedy przebiegniesz pierwszy bieg i wtedy będziesz widział, jakie są braki przed następnymi, a każdy kolejny będzie trudniejszy.
Tak. Także myślę, że będziecie śledzić ten cykl. Z mojej strony to wszystko. Tak naprawdę w kolejnym odcinku dowiecie się troszeczkę więcej. Tutaj miał być taki pilocik, który miał pokazać wam konkretnie to, po co, gdzie, dlaczego. Teoretycznie nie wiecie jeszcze nic, jak to będzie wszystko wyglądało, ale myślę, że w kolejnych odcinkach troszeczkę jaśniej się to wszystko przed wami otworzy. To tyle.
Zapraszamy.
Dziękuję, cześć.